Dzień dobry, witajcie. Dużo się tutaj mówi na przykład na Wykopie, na Odkopie, na innym tam portalach czy stronach internetowych o tak zwanej żółtaczce WZW typu A, przyniesionej gdzieś na truskawkach z Maroka. Oczywiście bardziej dokładnie to precyzując, to mówimy o wirusowym zapaleniu wątroby typu A, czyli tak zwanej żółtaczce pokarmowej. I ten wirus znajdował się gdzieś tam na truskawkach sprowadzonych z Maroka, co potwierdził Sanepid. Otóż możecie sobie przeczytać tu i ówdzie, na przykład na Wikipedii, że to dla zainteresowanych, tak, że wirus WZW typu A, czyli wywołujący to zapalenie wątroby, tak zwaną żółtaczkę pokarmową, ma wielkość około 27 nanometrów, czyli jest stosunkowo małym wirusem, że należy do rodziny pikornawirusów oraz że ma symetrię ikosaedralną, cokolwiek by miało to dla Was oznaczać. Istotne jest to, że nie ma otoczki lipidowej, więc może być bardziej oporny, tak, na różne chemikalia, na różne detergenty, ale istotne to jest, że przenosi się drogą fekalno-oralną. Droga fekalno-oralna to wcale nie oznacza, że musimy jeść fekalia. Chodzi o to, że jest to tak zwana choroba brudnych rąk. To znaczy, ten wirus może się dostawać do naszego organizmu wskutek brudnych rąk. Na przykład, jeżeli nie myjemy dokładnie rąk, tak? Wtedy dostaniemy żółtaczki WZW typu A i możemy stać się cali żółci, jeżeli żółtaczka jest objawem tej choroby, bo nie zawsze ona występuje. I wtedy święty Ryszard z klanu widzi z nieba, kto nie umył rączek. Natomiast trzeba zwrócić uwagę, że wirus ten może przenosić się również w inny sposób. Nie tylko poprzez brudne ręce, ale na przykład gdy te truskawki są gdzieś tam nieprawidłowo nawożone jakimiś ściekami, tak? Czy doszło do zanieczyszczenia wody ściekami. Te zraszacze, które te truskawki na przykład nawadniają, jeżeli zawierają wirusa, wirusowego zapalenia wątroby typu A, to ten wirus dostaje się na owoce i je infekuje. Więc, moi drodzy, to jest też taka uwaga dla Was, żeby nie dokonywać defekacji gdzieś na otwartym polu, bo możecie być na przykład nosicielami i później te główienka dostaną się do ścieków i na przykład będą powodowały choroby u ludzi. Ale to tylko taka moja mała dygresja. W jaki sposób ten wirus mógł skazić truskawki? Mianowicie gdzieś tam w Maroku na przykład jakiś robotnik na polu bawełny, bananów, prawda, truskawek, pomidorów, czy jakbyśmy to sobie każdy inny owoc czy warzywo podmienili, na przykład zachciało mu się pójść na dwójeczkę, tak? Poszedł gdzieś tam, narobił, a wiadomo, że Afryka to nie ma wody ani mydła, w związku z tym nie umył rączek. Wrócił zbierać te truskawki i mógł na tych rękach przenieść tego wirusa.
Wirus następnie na tych truskawkach trafił do Polski i mógł je zainfekować. A musicie wiedzieć to, że ten wirus jest oporny na warunki atmosferyczne. Może przez wiele tygodni nawet w stanie wysuszenia przetrwać, więc bez problemu na takich truskawkach, nawet gdzieś tam na półkach w temperaturze 20-25 stopni Celsjusza mógł sobie leżakować i zachować swoją zjadliwość. Albo wirulencję, jakby ktoś chciał tutaj to inaczej określić. Musicie też wiedzieć, że zamrażanie nie chroni przed tym wirusem, dlatego że wirus jest odporny na działanie niskich temperatur. A więc wszelkie warzywka czy owoce mrożone też nie są bezpieczne, jeżeli wcześniej nie zostały dokładnie umyte. No i w końcu musicie wiedzieć, że wirus HAV, tak, nie jest przypisany tylko i wyłącznie do Maroka i do truskawek. W zasadzie może znajdować się na każdym innym produkcie spożywczym. Mogą to być truskawki, mogą być te pomidory, te tak zwane koktajlowe czy cherry, tak gdzieś tam sprowadzane, one też mogą być sprowadzane z Maroka. Albo mogą być na przykład banany. To mogą być owoce pochodzące z różnych krajów, które nie zostały dokładnie umyte i przez was spożyte, gdzie wirus na tych owocach się znajdował. A znajdował się, już wiecie dlaczego, bo ktoś nie umył rączek, bo na przykład woda do podlewania tych owoców była zanieczyszczona fekaliami i zawierała tego wirusa. A więc, moi drodzy, to nie musiałyby być truskawki i niekoniecznie z Maroka. To mogłyby być banany, to mogłyby być, tak jak powiedziałem, pomidory, to mogłaby być papryka, nie patryka, tylko papryka i każdy inny owoc czy warzywo sprowadzone gdzieś z zagranicy, na którym znajduje się tenże wirus zdolny do wywołania WZW typu A. To teraz, moi drodzy, nie wpadajcie w panikę i nie zastanawiajcie się, co robić, bo należy robić to, co zawsze. To znaczy myć dokładnie warzywa i owoce. Myć dokładnie to nie znaczy zanurzyć je w wodzie i wyciągnąć albo popryskać, bo tak to sobie możemy tyłek pochlapać. Myć dokładnie to znaczy włożyć je do zlewu, odkręcić wodę i myć je pod bieżącą wodą, prawda, wykonywać też ruchy rękami, szorujące tak, czy trące, żeby po prostu te zanieczyszczenia z tych owoców i warzyw zmyć. Jest to najskuteczniejszy sposób pozbycia się tego wirusa, czy nie tylko tego wirusa, z warzyw i owoców. Bo, moi drodzy, wszyscy tak się denerwują tym wirusem, który powoduje WZWA. A musicie wiedzieć, że na warzywach i owocach brudnych, nieumytych mogą znajdować się również inne wirusy. Norowirusy, rotawirusy, tak, wywołujące generalnie choroby powodujące sraczkę, tak najogólniej mówiąc, ale mogą znajdować się także jaja pasożytów. Enterobius vermicularis, Ascaris lumbricoides i wiele innych. Natomiast może się znajdować na przykład jaja Echinococcus, tak? Moi drodzy, i tak więc bąblowica, na pewno słyszeliście, że gdzieś tam owoce jagodowe z lasu mogą być źródłem, rezerwuarem bąblowca, tak? Który powoduje u człowieka bąblowicę.
I taka zmiana później rośnie sobie w wątrobie, tak? Dlatego, że na różnych etapach rozwojowych te postaci rozwojowe, o czym Wam teraz nie będę szczegółowo opowiadał, dostają się na przykład do wątróbki, dostają się na przykład do gałki ocznej, dostają się do mózgu, tam się otorbiają, rosną, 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 tak? I wcale nie tak, jak mówił znany hipnoterapeuta pod wpływem hipnozy, że powiększają się piersi, ale powiększa się na przykład wątroba, bo rośnie jakaś torbiel, tak? Która w obrazie, w badaniu na przykład tym obrazowym może imitować nowotwór złośliwy. Chociaż torbiel rzadko imituje nowotwór złośliwy, ale jeżeli te tak zwane protoskoleksy, one są wynicowane w tę torbiel, to mogą również zaburzać obraz tutaj, na przykład w tomografii komputerowej czy w USG i stwarzać podejrzenie nowotworu. A jeszcze gorzej, jeżeli to się umiejscowi w mózgu. A więc jeśli ja miałbym wybierać, czy chciałbym mieć WZW typu A, czy chciałbym mieć na przykład bąblowicę, to chyba bym wybrał WZW typu A. Ale nie mówię wam tego po to, żebyście dokonywali takiego wyboru, ale po prostu mówię wam po to, żebyście dokładnie myli owoce i warzywa. Oczywiście samo mycie nie zawsze w 100% chroni przed chorobami wirusowymi, ale na pewno znacznie je ogranicza. A zasada jest taka, że wystąpienie infekcji, wystąpienie choroby, tak, zależy od dawki, od inokulum, zależy od dawki zakaźnej, która dostała się do organizmu. Oczywiście ten robotnik, który gdzieś tam pracuje na plantacji truskawek, on niekoniecznie może być świadomy tego, że ma WZW typu A. U niektórych osób choroba może przebiegać pod postacią żółtaczki, objawiać się bólami brzucha, nudnościami, wymiotami, biegunką, ale u innych przebiegać zupełnie łagodnie, a nawet bezobjawowo. Znacie to pojęcie choroby bezobjawowe, prawda? Ale fakt jest taki, że podlega zgłoszeniu do sanepidu, a sanepid jak się dowie, to już się wami zajmie. Natomiast trzeba zwrócić uwagę, że niektóre osoby mogą mieć objawy prodromalne, skąpe i tak dalej, tak zwane objawy poronne i faktycznie u tych osób nawet mogą nie wiedzieć, że mają w sobie takiego bakcyla, a w zasadzie, że mają w sobie takiego wirusa i mogą dalej po prostu zakażać innych, tak? A mogą nawet nie przyznawać się przed szefem gdzieś na tej plantacji truskawek w Afryce, że mają objawy, bo jeszcze ich zwolni i trafią na inną, gorszą plantację, na przykład na plantację bawełny. Moi drodzy, a propos już tego WZW typu A istnieje jedna skuteczna metoda, a mianowicie szczepienie, czy zaszczepienie się, prawda? A więc jest to immunoterapia swoista, tak? Gdzie w wyniku podania antygenu wytwarzają się przeciwciała, czyli pobudzana jest odporność swoista i odporność sztuczna, tak? Odporność swoista, sztuczna, ale odporność czynna. Moi drodzy, dlatego, że po ponownym kontakcie z antygenem dojdzie do szybkiego wytwarzania immunoglobulin w klasie IgM, IgG oraz IgA, będących czy chroniących nas przed wystąpieniem choroby.
Wystarczy jedna dawka szczepionki WZW typu A, nie trzeba tego powtarzać, uważa się, że takie szczepienie chroni przez wiele, wiele lat. Czasami mówi się o podaniu dawki przypominającej, ale nie jest to konieczne, już jedna dawka zapewnia bardzo dobrą ochronę. Moi drodzy, ale oczywiście jeśli ktoś zdecydowałby się na to szczepienie, to niech sobie nie myśli, że dobra, zaszczepię się, to teraz już mogę żreć te brudne truskawki. Tak jak ja czasami widzę na przystanku, że ktoś gdzieś kupił w torebce, tak wyciąga i cyk, je te truskawki, wiśnie, śliwki, tak, bo nie może doczekać się, aż przyjedzie do domu i je umyje, bo już teraz musi nażreć się na tym przystanku tymi brudnymi owocami, a później się dziwi, czemu jestem żółty albo czemu na przykład mam sraczkę. No właśnie dlatego. Ale pamiętajcie, że tak jak powiedziałem, mycie owoców i warzyw chroni nie tylko przed WZW typu A, ale również przed innymi chorobami zakaźnymi, tak zwaną grypą żołądkowo-jelitową wywołaną przez norowirusy i rotawirusy, przed chorobami pasożytniczymi, o których wcześniej wspomniałem. Oraz chroni także przed niektórymi chorobami bakteryjnymi, takimi wywołanymi na przykład przez Listeria monocytogenes albo na przykład przez niektóre gatunki Salmonella, Salmonella enteritidis. A więc, moi drodzy, myjemy owoce i warzywa i myjemy ręce. Nawet banany. Ktoś się mnie kiedyś zapytał, a po co? Po cholerę myć banana? No jak to po co? Przecież na bananie, na tej skórce też znajdują się bakterie i wirusy. W związku z tym też go trzeba umyć. Tak? A jeżeli my go nie umyjemy i nawet ściągniemy tę skórę, to później dotykając tego banana rękami, przenosimy te bakterie, wirusy, jaja pasożytów na tego banana już obranego ze skóry. Moi drodzy, gotowanie zabija wirusa HAV, ale także na przykład podniesienie temperatury do 85 stopni Celsjusza. Jeżeli mamy owoce, warzywa przeznaczone do bezpośredniego spożycia, bo producent tak napisał, to i tak dla bezpieczeństwa warto je jeszcze raz dokładnie umyć. Może podgrzanie w mikrofali, niekoniecznie, ale na przykład użycie mikrofali zmniejsza również to ryzyko. A tak jak wcześniej powiedziałem, poddanie działaniu podwyższonej temperatury. Jeżeli nie chcemy tego robić, to przynajmniej dokładnie umyjmy nasze ręce oraz przynajmniej dokładnie umyjmy te owoce i warzywa. Moi drodzy, jeżeli chodzi o tego wirusa, który powoduje WZW typu A, to nie tylko droga fekalno-oralna, ale również seks. Na przykład seks analny, tak? Gdy komuś zdarzy się włożyć język nie w tę dziurę, którą trzeba, bo wirus jest wydalany z kałem. A więc tutaj w ten sposób jesteśmy załatwieni. Moi drodzy, jeżeli chodzi o tego wirusa, to na pocieszenie powiem Wam, że prawie 100% osób zdrowieje, ale ten czas zdrowienia może wynosić nawet kilka tygodni, a czasami wydłużyć się nawet do kilku miesięcy. Więc po co tak długo na przykład rezygnować z pracy, bo wtedy będziemy musieli na przykład siedzieć w domu.
Tak? Bo będziemy się źle czuć. W związku z tym, po co tak długo chorować? Lepiej zapobiegać. Moi drodzy, i na koniec wiadomo, że niewielka część pacjentów, to jest poniżej 1%, przechodzi ostre zapalenie wątroby z żółtaczką i tak zwane piorunujące zapalenie wątroby, które jest w dużym odsetku, w około 60% przypadków śmiertelne. Tak? Czyli może się zdarzyć, że na WZW typu A ktoś umrze. Dotyczy to osób z immunosupresją, osób starszych i co ciekawe, po 65 roku życia osoby dorosłe ciężej przechodzą niż dzieci, ale tak jest często w przypadku różnych chorób wirusowych. Moi drodzy, czyli jak widzicie z tego wniosek, że jeśli ktoś zachoruje, to albo wyzdrowieje, albo umrze. Czyli za rok wszyscy będziecie się śmiać z tego wirusa, albo nie. Za rok będziecie się śmiać z tego wirusa, ale nie wszyscy. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam Was serdecznie, cześć.